Witam Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie króciutki unboxing powerbanku firmy xtorm, firmy holenderskiej, niderlandzkiej firmy xtorm o pojemności aż czterdzieści tysięcy miliamperogodzin. Zrobimy sobie krótki unboxing, a w dalszej części powiem, jakie testy jeszcze przeprowadzimy tego oto sprzętu. Ale zacznijmy na razie od otwarcia i krótkiej charakterystyki, czym się ten bank charakteryzuje, jakie ma rzeczy, na jakie warto zwrócić uwagę i dlaczego warto wziąć go w ogóle pod uwagę i czy w ogóle go warto wziąć pod uwagę, tak, bo to jest najważniejsze. No i co najciekawsze, recenzja jak wszystkie na moim kanale nie jest sponsorowana, ani xtorm, ani żaden ich jego dystrybutor nie zapłacił mi za tą recenzję. Kupiłem to z własnych środków właśnie w promocji tuż przedświątecznej, wielkanocnej, więc mogę powiedzieć, co chcę o tym sprzęcie. Mam nadzieję, że będzie dobry, tak, bo nie lubię wydawać w zły sposób swoich środków, ale tego nie wiem, czy jest to kwestia jakaś mocno przereklamowana tego powerbanku, czy i w ogóle sprzętów od właśnie xtorm, bo nabyłem ostatnio również, e, również panel e, fotowoltaiczny, mały, przenośny, no ale jego właśnie przetestujemy razem z tym oto powerbankiem i dowiemy się, co w trawie piszczy. A więc tak, otwieramy. Jest on bardzo ładnie zapakowany, jak można zauważyć. E, na tyle ładnie, że mm, w środku mamy instrukcję, która wygląda na biodegradowalną, tak jak całe opakowanie. Czy jest instrukcja w języku polskim? E, już sobie sprawdzimy, czy takowa jest, czy jej tu nie ma, jak zwykle naszej polskiej nie ma. Co ciekawe, kupiłem to od polskiego dystrybutora, ale nie ma. Jest tylko ciesz się przygodą w języku polskim, ale samej, jak widzimy, samej instrukcji w języku polskim oczywiście nie ma. Coraz ciekawiej to wygląda, jak sobie patrzymy podczas zamawiania sprzętów, jak często właśnie Polska jest omijana. Jest na przykład taka Szwecja, Szwecja będzie, będzie nawet Słowacja, widzieliśmy tu o Węgry, dużo mniejszy od nas kraj. Wszystkie różne, różne, o, Rumunia, mniejszy kraj, yy, i, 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 o, o proszę, Bułgaria, tak? B G. Wszystko jest, tylko nie Polska. Lubię tą dyskryminację naszego narodu za granicą. Dodatkowo mamy dwa plus jeden, jeśli chodzi o lata gwarancji, jeśli sobie zarejestrujemy go na tej stronie. Przyznam, że jest to proces dość upierdliwy. Próbowałem to robić właśnie z wcześniej zakupionym właśnie panelem solarnym, fotowoltaicznym.
I różnie, różnie to było. Dobra, więc tyle w środku. Jeśli chodzi o sam powerbank, jest on faktycznie. Zastanawiałem się, czy on będzie, jakiej on wielkości będzie, bo producent reklamuje, że udało mu się ograniczyć wielkość wielokrotnie, jeśli chodzi o rozmiar tego powerbanku przy tej pojemności i, i ciężarze również. Muszę przyznać, że faktycznie coś w tym jest. Jest tu rączka, tak, możemy ją sobie przepleść i wtedy mamy o, taki uchwycik, możemy sobie to nosić. Dobra. Mhm. No, jest faktycznie mały. Porównując go do powerbanku, który możecie też zobaczyć u mnie na kanale od firmy Shark, powerbanku, który ma pojemność dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin, a ten ma dwa razy więcej, to jeśli chodzi o długość, to jest on troszkę krótszy. Jeśli chodzi o szerokość, no to tu będzie tak z dwa razy szerszy, no ale wydawałoby się, że czterdzieści tysięcy miliamperogodzin to będzie przynajmniej dwa takie zlepione ze sobą właśnie moje powerbanki. No a jak widzimy, jest on troszkę mniejszy, czyli producent wydaje się, że nie kłamał, mówiąc, że, mówiąc, że jest on wyraźnie mniejszy. Dobrze, zobaczmy, co jeszcze w opakowaniu. Tu mamy napis, że kable inside i jest kabelek jeden. Widzę, że jakiś mocno tani chiński kabelek i to jest wszystko, co by na to było. Dobrze, kabelkiem sobie damy spokój, bo to o, przyznam, że przy tym powerbanku od Shark, no tam przynajmniej kabelek był dwieście czterdzieści, e, e, możliwością uciągnięcia dwieście czterdzieści e, watów mocy. Tu widzę, że to jest zwykły, zwykły chiński dodatek, więc to akurat się nie, po, nie popisali. Dobrze. Instrukcja jak zwykle w języku polskim brakuje, ale jest dodatkowa gwarancja, więc chociaż tyle. Jeśli chodzi o yy, specyfikę techniczną, tak, tego powerbanku, jest to powerbank, yy, jak sobie możemy przeczytać na opakowaniu, yy, który ma pojemność czterdzieści tysięcy miliamperogodzin lub jeśli to przekazywać na yy, watogodziny, no to to będzie ich tych watogodzin, jak dobrze pamiętam, yy, sto pięćdziesiąt cztery, tak. Mamy do dyspozycji trzy porty, jeden port U S B C Power Delivery o mocy stu watów, mamy dodatkowo port, o, o już sobie otworzymy, tak, tu mamy stu watowy, mamy Power Delivery U S B C o mocy dwadzieścia watów oraz mamy port U S B A o mocy dwudziestu dwóch i pół wata, przy czym Przy zaprzęgnięciu wszystkich tych razem, y, portów do, do działania producent podaje, że ta moc jest osiemdziesiąt siedem i pół, czyli przez to, że jest rozdzielona na trzy kanały, jest ona łącznie mniejsza. Natomiast jeśli chodzi o ładowanie, jest tu dość szybki port, y, do ładowania, ten służy ten, y, do tego, mm, pierwszy, y, i on może ładować z mocą sześćdziesiąt pięć watów, także pozwala to zdecydowanie skrócić, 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 yy, czas ładowania tego urządzenia. Co dodatkowo możemy o tym powiedzieć? Mamy jeszcze dodatkowo tutaj, mm, kilka rzeczy, takich jak właśnie, mm, to, że on waży tylko osiemset dziewięć gram, wymiary to jest sto trzydzieści pięć, sześćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt siedem milimetrów. E, I co ważne, właśnie ja go kupiłem sobie jeszcze osobno, ten panel dwudziestoośmiowatowy. Tu pokazuje, że żeby ładować tym panelem potrzebuję, nie wiem czy aż, czy tylko trzynastu godzin, e, pewnie w idealnych warunkach, więc, mm, domniemuję, że w normalnej sytuacji aż tak, e, aż tak te trzynaście godzin może nie wystarczy, tym bardziej trzynaście godzin światła w ciągu jednego dnia takiego mocnego nie zawsze się zdarza. Mm, co ważne, e, ma wbudowaną latarkę, o której sobie zaraz powiemy. Ma ona moc aż stu lumenów i świeci ona w dwóch trybach. E, ważne jest to, jest to seria powerbanków Xtorm, która ma wzmocnioną obudowę. Teoretycznie powinien być on wytrzymalszy, odporniejszy na różne warunki, ale to sobie sprawdzimy w dłuższym teście. Wtedy też wrócę do Was z zagadnieniami, jak on się spisywał faktycznie w tym teście. Dobrze, sprawdźmy sobie teraz go, jeśli chodzi o... O, tu sobie go włączamy. Odpala się, jest naładowany w dwudziestu siedmiu procentach na ten moment. Pokazuje nam, y, oczywiście uciąg watów na każdym z portów oraz, y, godziny, ile w takim uciągu jest on w stanie wytrzymać, oraz poziom baterii, więc to jest, co jest najważniejsze. Mm, jeśli chodzi o z kolei latarkę, no to latarka się potrafi świecić w kilku trybach. Jest ona w tym miejscu i może świecić światłem ciągłym, takim w tej obudowie takiej, jakby to powiedzieć, ambientowym, takim nie rażącym w oczy, tak jakbyśmy sobie chcieli coś podświetlić, oraz w trybie S O S. I drugi tryb S O S, dobrze. No i podstawowy tryb, drugi tryb i wyłączamy.
Teraz niech mi ktoś powie, jak to, jak to wyłączyć. Czy to mamy trzymać? O, trzymać i wystarczy i wtedy się wyłączy. Dobrze. A więc powerbank, podsumowując, jest relatywnie faktycznie niewielki rozmiarów, jest on jak na tą pojemność czterdzieści tysięcy miliamperów, ma on trzy porty, ma dodatkowo lampkę, ma też ramionczko do trzymania. Będę go chciał sprawdzić z tym oto tutaj panelem, jak on się spisuje, panelem od firmy też xtorm dwadzieścia osiem watów. No i sprawdzimy, czy te wszystkie reklamy i, i ci influencerzy, którzy nagrywają materiały z tymi właśnie panelami, e, prawdę mówiąc, jedno co znalazłem już scam związany z tym, z tym, z tym panelem słabszym, dwudziestoojednowatowym, okazuje się, że on nawet naprawdę w bardzo idealnych warunkach no, praktycznie nie ładuje lub ładuje bardzo słabo. Ta technologia ponownie w tym dwudziestoośmiowatowym została znacznie, znacznie polepszona, więc sobie będziemy mogli sprawdzić. Tamtego nie kupowałem, ale z ciekawości zapytałem parę osób, które sprzedawało go na O L X, dlaczego sprzedaje i okazało się, że ten dwudziestojednowatowy no jest pic na wodę, po prostu nawet słoneczny dzień praktycznie nic nie ładuje, o czym influencerzy opłacani przez firmę xtorm lub dystrybutorów nigdy nie wspominają. A więc to będziemy mogli sobie przetestować właśnie z tym panelem. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!